Siemano, z tej strony Roni i witam Was w kolejnym odcinku, tym razem nowość, premiera, Król Cash. Mam przed sobą 6 zdrapeczek, one są po 10 zł. Do wygrania główna nagroda to 500 tysięcy, potem 10 tysięcy, 400, 200, 100, 50, 30, 20 i 10. Co musimy tutaj mieć? No wiadomo, musimy zdrapać Twoje liczby i jeżeli jakaś z wygrywających liczb jest, no to mamy przypisaną do niej kwotę. Natomiast jeżeli znajdziemy koronę bądź symbol, koronę to oczywiście przypisaną do niego wygraną, a jeżeli będą to plik pieniążków, no to będzie dwukrotność takiej kwoty. Tak to tu wygląda. 6 zdrapeczek, lecimy, zdrapujemy po kolei. Pierwsza zdrapka z numerem 13. Mam dwie takie trzynastki, więc może akurat któraś z nich coś tutaj odda. Numerek 22, 15, 12, 43 oraz 38. To rozstrzelone są. Może akurat coś z tego będzie. 24 brak, 49 brak, 27 brak, 21 również brak, 42 brak, na razie obok, 16 również nie mamy, 19 brak, 35 nie ma, 50 w ogóle nie mamy, może jakiś symbol, 29 też nie ma, 46 nie posiadamy takiego numerku, 31 również, 48, mamy 38, 26 oraz 52, też nie mamy nic na 50. No to pierwsza zdrapka Król Cash chyba nic nie odda. To chyba ta trzynastka pewnie będzie pechowa. 41, 53 brak, 44 brak, 36 brak i 47 brak. Czyli pierwsza zdrapka o numerze 13 pusta. Kolejna zdrapeczka to numer 20.
I zdrapujemy liczby. 14, 37, 36, 21 oraz 28. To 20 nam przyniesie wygraną. 22, 17, 11, 18 oraz 41. Nie mamy nic powyżej 40. 33, 15, 34, 40 w ogóle nie mamy. 50 również. To zostały jeszcze dwa rzędy. Kolejna 50, 57, brak, 40 też nie ma. 32 również brak. 42 i 56 nie mamy. Ostatni rząd. 47, 58, 23 nie mamy. 26 również nie mamy i 12 również brak. Nie wiem, gdzie tu są kontrolne. Może tutaj sprawdzimy. No, jakbym nie chciał, to bym zdrapał je od razu. Tak, człowiek chce i kontrolnych brak. No co, nie ma nigdzie tych kontrolnych? Jest T. To może tutaj w tym rzędzie. Nie ma, ale tu mamy T. No patrzcie, jak na coś. Mamy jedno T. Nie wiem, potem aż z ciekawości poszukam, żeby nie przedłużając. Zdrapka numer 14. 45, 21, 15, 13 oraz 29. 26 brak, 54 brak, 49 brak, 39 brak i 41 brak. Z 40 mamy tylko 45, nic powyżej. Tak to nisko, 27 brak, 55 brak, 25 brak i 24 brak. 14 nie mamy, obok jest 15, 42 również brak, 28 brak, 21 mamy 21, dobrze. 33 nie mamy nic, 11 również nie mamy, 59 nie mamy, 46 nie mamy, 43 brak i 23 brak, czyli pod 40, nie, pod 21 to mamy wygraną. O, widzicie, mamy nawet kontrolną G. Czyli pod 21 mamy 10 zł. Czyli kontrolne jest G, G i G. 3 razy G. Ale dobrze, mamy pierwszą dyszkę. Jest pierwsza wygrana w zdrapce numer 14, teraz zdrapka numer 13, czyli druga trzynastka. 32, 59, 58, 31 i 33. No więc wysoko, bardzo wysoko, od 30 w górę bez 40. 39 nie mamy, 55 nie mamy, 18 brak, 20 też nie mamy, 22 dokładnie, 56 też nie ma, 12 nie mamy, 17 nie mamy, 41 też nie mamy, 49, tylko 30, 38 brak lub 50, 28, 37 brak, 36 brak, 34 brak. No to już się kończą powoli 30. Jak będzie jakaś 30, to może akurat to będzie ta wygrana. 21, 52 brak, 27, 15 oraz 23. Czyli ogólnie rzecz biorąc pusto. Mamy V-kę, R-kę, V i R i tyle. Dobra. No i to co? Dwie zdrapeczki do końca. Numer 9. Tak, 9 to może jakieś niskie tu. No tu jest wysoko. 53, 12, 42, 43 i 41. Znów mamy tutaj wysokie liczby, tym razem 12, a tak to wszystko powyżej 40. I mamy 47. Ok, jedną sobie anulujemy już. 40. 45. To już są dwie 40, które nam odpadają. Zostało jeszcze 5 czterdziestek, których nie możemy, których nie mamy. 46, 4, 56, 29 nie mamy, 31 nie mamy, 49, zostały 3, 48, 2, 59, 18 brak, 14 brak, 28 brak, 54, 17, 11 obok wszystko, 35, 34 i 37. Pusto. Kolejna pusta została ostatnia z numerem 10. Dziesiątka, 18, 59, Podłożymy lepiej. 51, 21 oraz 39. No to tu już jest troszkę większy rozstrzał. To lecimy z ostatnią zdrapą. 25 brak. 52 brak. 13 brak. 23 brak. 37, 43, 38, 56, 54, 27, zostały dwie linijki, 26, 35, 57, 31 nie mamy, 34 również, 24 brak, 16 brak, 28 brak i zostały dwie, jedenastki brakuje i ostatnia 48 również brak. K, M i H. No to co, mamy tutaj w tej zdrapeczce, w tej nowości mamy jedną wygraną, 10 ziko, kontrolne to 3 razy G. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!